Siemaneczko, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku oczywiście z Pokemon Go. Dzisiaj mamy Community Day na Charmandera, oczywiście w wariancie Shiny, 3-godzinne insensy. No i zobaczymy, ile tych Charmanderów nam uda się połapać. Generalnie Community Day był jednym z pierwszych Community Day w ogóle w Pokemon Go. Bodajże był jako drugi. Już mieliśmy możliwość łapać Charmandery z nowym atakiem, no ale teraz atak nieco inny. W tym odcinku także chcę sobie troszkę porajdować. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo strasznie pada, dlatego nagrywamy wstęp z samochodu. No i powykluwamy sobie nowe jajka 12-kilometrowe, także mam nadzieję, że ten cały plan jakoś wyjdzie. Zrobimy sobie parę ewolucji, no i zobaczymy, co jeszcze uda się porobić w tym odcinku. Ja zachęcam do lajkowania, subskrybowania, a teraz lecimy z odcinkiem. Właśnie dojechałem na miejsce, pogoda się nie zmieniła, wciąż pada, dlatego teraz z samochodu przejrzymy sobie na szybko najnowsze informacje ze świata Pokemon Go, a ja już wiem, że przy wykluwaniu tych jajek 12-kilometrowych trochę zmoknę, więc startujemy. Zbliża się Halloween, no i słuchajcie, zawsze na Halloween co roku Niantic organizuje jakiś ciekawy event dla nas. Tym razem startują troszkę wcześniej, gdyż pierwszy taki mini event z okazji Halloween rozpoczyna się 25 października od 8 rana do 22. Także parę godzin będziemy mogli sobie pochodzić, połapać Pokemony. No a uwaga, będzie zwiększony spawn Drifloona. Ograniczono czasowo research, czyli nowy oczywiście research tego dnia będzie. Ekskluzywny field research pozwolą nam spotkać Pokemony typu duch i zdobyć, uwaga, mega energię dla Gengara. Jeśli chodzi o bonusy, dodatkowe punkty doświadczenia, zarzuty typu nice, great i excellent. Także myślę, że wstęp do głównego eventu Halloween będzie całkiem ciekawy. Na pewno nagramy sobie odcinek, ale to nie wszystko. Uwaga, jeszcze jedna zmiana, jeśli chodzi tutaj właśnie o Pokemon Go. Niantic wprowadziło kolejne dwie zmiany w systemie Mega Ewolucji. Czas trwania Mega Ewolucji został wydłużony z 4 do 8 godzin. Powiem Wam szczerze, że nie rajdowałem na Pokemony, które mogą mieć Mega Ewolucję, dlatego że po prostu po ewolucji ten Pokemon właśnie zostawał z nami 4 godzinki. Teraz niby zostanie 8 godzin, no ale zużywamy bardzo dużo raid passów na te rajdy, także na dzień dzisiejszy ja jeszcze żadnej mega ewolucji nie robiłem. No ale teraz może uda mi się pozyskać dużo mega energii dla Gengara na tym właśnie evencie, mini evencie halloweenowym. I tutaj jeszcze jedna zmiana, dla każdego gatunku Pokemona możemy teraz posiadać 2000 mega energii. Wcześniej limit wynosił 999, także dwie rzeczy na plus. Zawsze warto mieć tego Pokemona, jak już zrobicie ewolucję 8 godzin, a nie tylko 4. Słuchajcie, za chwilę odpalimy grę, no i powkładamy w super inkubatory 4 jajka 12-kilometrowe. Jeśli chodzi, co z tych jajek może wypaść, tutaj właśnie widzicie gdzieś obok infografikę, możecie się przejrzeć, co z tych jajek może mi się dropnąć. Ja jestem sam ciekawy, co z tych 4 jajeczek poleci. Mam nadzieję, że jakieś nowe Pokemony, bo takie właśnie są w grze. Jeśli chodzi o to, jak zyskać takie jajko, wystarczy zawalczyć z liderem zespołu R. No i w ramach nagrody za wygraną walkę takie 12-kilometrowe jajko otrzymujecie. A teraz nie przedłużam i wchodzimy w grę. Jest po godzinie 11, więc Community Day, czas start. No i słuchajcie, już 4 sztuki się tutaj zrespiły. Sprawdzimy na szybciora, czy któryś z nich może nie jest shiny. Zrobimy shiny checki. Za chwilę odpalę sobie Star Piece. Zacznę łapać te wszystkie poksy z tego względu, że mamy potrójny Stardust dzisiaj. Także bardzo fajnie można sobie tego Stardusta tutaj nazbierać. Tutaj zespół R, nawet balon lata, ale z nimi dzisiaj nie walczymy. Na początek 4 jajeczka 12-kilometrowe lecą w super inkubatory, także pierwsze. Tutaj mamy drugie, jeszcze dwa, trzecie, no i czwarte. Bardzo fajna sprawa, bo tylko 2 km dzisiaj muszę przejść, żeby powykluwać te jajeczka, także mimo tej złej pogody uda mi się to dzisiaj zrobić. No i zobaczymy, co z tych jajek poleci. Tutaj mamy candy do mega ewolucji. Wystarczy zrobić 5 power-upów, złapać 5 Charmanderów, no i rzucić 3 nice'y, także bardzo proste zadania, no i 150 mega energii trafi do mojego plecaka. A teraz już ubieram się, no i wychodzimy na zewnątrz. Jak na razie żaden shiny nie złapany. Żarłowozy przyjechały, czyli tak zwane food trucki, zapowiadałem to na odcinku wcześniejszym, no ale już questik na mega energię zrobiony, także odbieramy sobie 150 mega energii plus dodatkowe 150 za wykonany quest, 1000 punktów doświadczenia, także już mega energia oczywiście mi wpadła. Zrespiły się kolejne dwa, nie shiny. No i tutaj kolejny też nie shiny. Słuchajcie, ostatnio dostałem zaproszenie do rajdu, byłem aktualnie w pracy, miałem przerwę, no i weszłem sobie po prostu na tego rajda, no i sami widzicie, co udało mi się dorwać. Shiny Giratina. Ja mam jakieś szczęście. Ostatnio jak byłem w pracy, dostałem zaproszenie od Olka, wtedy trafiłem Zapdosa 100% IV, a teraz jedyny, jaki miałem raid pass, no i Shiny Giratinka, całkiem spoko opcja. Dobra, nie przedłużamy, lecę wykluwać te jajka 12-kilometrowe. Tutaj żarłowozy jeszcze pozamykane, później pójdziemy coś zjeść. Mam nadzieję, że dzisiaj otworzą, no bo ogłosili tutaj u nas w mieście czerwoną strefę, także nie wiem, jak z tym wszystkim będzie, no ale jak te samochodziki, te food trucki nasze podjechały, no to myślę, że oczywiście będzie otwarte. Kolejny się zrespił, nie shiny, lecimy. No i w końcu mamy pierwszą sztukę shiny, 298 CP, także sprawdzimy sobie price, ale z moim szczęściem na pewno shiny to nie jest. Ultra Ball na szybciora. Mam nadzieję, że pierwsza sztuka się złapie. Idziemy wykluwać właśnie jajka. Szukamy jakiegoś rajda na Giratinę, może się trafi shiny, zobaczymy, jak to będzie. Sprawdźmy a price.
No i słaby, słaby, bardzo słaby, no ale jest shiny. Lecimy dalej. Jak widzicie, straszna pogoda, trochę zmokłem, ale mamy nasze jajka 12-kilometrowe, także sprawdzamy, co z tych jajeczek nam poleci, czy będzie nowy Pokémon, czy też nie. Absol to chyba najgorzej, szkoda, że nie shiny. Dobra, no ale lecimy, są 4 jajka. Później będzie trzeba powalczyć trochę z liderami zespołu R. Larvitar, dlaczego? Też nie shiny. No i pozbierać kolejne jajeczka, ale to na pewno już nie na tym odcinku, bo naprawdę pogoda nam tutaj nie dopisuje. Kolejne jajko. Tutaj spoko. Candy sobie zbieram. No i ostatnie. Proszę, jeden dobry Pokémon. Jak na razie nic nowego, nic nowego. Trochę tych jajek będzie trzeba kolejne powykluwać, żeby tutaj pozbierać sobie nowe poksy. No ale zobaczymy. Na razie cztery jajka. Ani widu, ani słychu nowego Pokemona. Także lecimy dalej. Na razie dwa shiny Charmandery. No i zobaczymy, ile się uda ich połapać. No i w międzyczasie mamy raid na Giratinę, także zobaczymy, czy będzie shiny. Może się uda. Tutaj w Rudzie na razie Giratiny nam się nie respią. No ale zaproszenie zdalne jak najbardziej na plus. Także lecimy z tą Giratinką i zobaczymy, czy będzie shiny. Po prostu, czy będzie shiny, także lecimy. No i mamy, nasza Giratina schodzi, także sprawdzamy, czy jest shiny, czy nie i lecimy dalej, nie ma czasu. Trzeba zbierać Stardust. Od razu serduszko nam się nabiło. Sprawdzamy, 13 woli i nie shiny, nie shiny. 2092 to nie jest setka, lecimy dalej. Do tej pory udało mi się dorwać dopiero 3 shiny Charmandery. No i może zrobimy sobie pierwszą ewolucję. Weźmiemy sobie, piszemy shiny, no i tego z największym CP 298. Taki pamiątkowy shiny z nowym atakiem z tego eventu. Oczywiście połapię jeszcze poza odcinkiem parę Charmanderów. No i zobaczymy, czy uda się dorwać w dniu dzisiejszym jeszcze setkę. Tą ewolucję zrobimy sobie tak jakby na odcinku. Także mamy pierwszego poksa, no i czas na Charizarda z nowym atakiem. W drodze powrotnej do domu połapię sobie jeszcze po prostu trochę tych Charmanderów, no i zobaczymy, czy coś się trafi shiny. Najwyżej w przyszłym odcinku zrobimy sobie takie podsumowanie, co udało mi się dorwać na tym Community Day. No bo jak sami widzicie, ta pogoda jest straszna, źle się nagrywa, źle się łapie Pokemony, dlatego stwierdziłem, że pojedziemy sobie po prostu do domu, odpalę sobie lurki, insensy i w domu na spokojnie sobie połapię. No i zobaczymy, co uda się jeszcze złapać w dniu dzisiejszym. Jest jeszcze parę godzin łapania na Community Day, ale ja niestety wybieram się do domu. Sami widzicie, jaka jest pogoda. Źle się nagrywa, źle się łapie. Także wracam do domu, odpalam lury, odpalam insensy, no i łapię, mam nadzieję, shiny Charmandery. Zobaczymy, czy uda się trafić setkę, czy uda się trafić shiny. W kolejnym odcinku zrobimy podsumowanie. W tym odcinku to na tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrybujcie kanał z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i widzimy się na live'ach.
W kolejnych odcinkach. Jeśli nie widzieliście poprzednich moich filmów, no to zapraszam do obejrzenia i trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie, cześć.